Konrad Rusiński, tego Państwo nie wiecie, my startujemy już drugi raz. Wcześniej nie włączyłem kamery, taki dzień dzisiaj, że się speszyłem ja, wszystko się pokręciło. Jeszcze raz Cię witam bardzo serdecznie.
Cześć, witam wszystkich. Czasami tak się zdarza po prostu.
Tak jest, trzeba mi to wybaczyć. Szkoda, że wy nie macie takiej opcji, co? Wejdziesz do walki, coś się źle zacznie, możesz wyjść jeszcze raz zacząć, no.
No my nie zakładamy akurat takich opcji, zawsze za pierwszym razem musi wyjść dobrze i tego się trzymamy, prawda?
No właśnie. Ja na szczęście mam ten, że, że nie uciekłeś, jeszcze nie zdenerwowałeś się, to inna sprawa, dziękuję Ci za to. Wracając do tego, zaczęliśmy to i zaczynamy teraz tak samo od tego, że jesteś związany z teamem Oleksiejczuk i z tym teamem Oleksiejczuk pojawiasz się na wszystkich kolejnych swoich tak naprawdę galach.
Tak jest, współpracujemy już po prostu od dłuższego czasu, trenujemy razem, jeździmy ze sobą na walki, po prostu się wspieramy, jesteśmy praktycznie jak rodzina i bardzo mnie to cieszy, bo naprawdę mamy bardzo fajną atmosferę, no i to też jest poparte wynikami przede wszystkim, prawda?
Może jak jeszcze wrócimy do teamu, ja tylko nawiążę do tego, żeby nie zgubić każdego wątku z tej naszej pierwszej rozmowy. Widzieliśmy się ostatnio też podczas gali Babilon. Tutaj ty walczysz na galach Babilon, chyba trzecia twoja gala w ogóle tej organizacji.
Tak jest, trzecia moja gala, yy, trzecia już w sumie bez udziału kibiców, ale mam nadzieję, że i tym razem będzie znakomita. Mam nadzieję, że będą mnie wspierali sprzed telewizorów i pójdzie wszystko gładko, zgodnie z planem.
No właśnie, czyli gładziutko przechodzimy do teamu, który cię wspiera, bo o tym wsparciu rozmawiamy właśnie. Ten ostatni występ Michała, no to wszystkim nam bardzo Michał zaimponował tym swoim ostatnim pojedynkiem w U F C, zresztą nie tylko tym, no ale ten ostatnio rzeczywiście też zrobił ogromne wrażenie. Jak ty to odbierasz, jak ty to widziałeś jako osoba, która była tam wewnątrz, widziała jak się przygotowuje, widziała jak się szykuje do tego startu?
No wcale się nie dziwię, bo na mnie też naprawdę zrobił bardzo wielkie wrażenie, no ale byłem po części przekonany, że tak będzie, bo trenowałem z Michałem, przy, pomagałem mu się przygotowywać. W sumie połączyliśmy tak jakby przygotowania, bo i moje w tym samym czasie trwały, prawda? Więc ja skorzystałem i Michał gdzieś tam skorzystał. No i widziałem po prostu, w jakiej jest formie, no i byłem pewien po prostu, że, że, że wygra.
Myślałeś, że w takim stylu?
No postawiłem na knockout <laughs> na Michała, także, także byłem przekonany.
Także bądź przekonany. Mówi, że wspólnie gdzieś tam te wasze przygotowania się odbywały, gdzieś tam razem do tych swoich walk się szykowaliście. Powiedz w takim razie, jak to wyglądało też, jeszcze raz o to zapytam od środka troszeczkę, na ile wspierał cię Michał, na ile miał czas gdzieś tam z tobą wspólnie jakieś rzeczy porobić.
No w sumie dużo czasu poświęca ogólnie, no bo w sumie Michał zajmuje się tylko sportem na dobrą sprawę, więc jeżeli był tylko na miejscu, to naprawdę poświęcał bardzo dużo czasu pomimo swoich przygotowań. No i chyba tyle.
Jeśli chodzi o twój ten najbliższy występ, przejdźmy do tej twojej najbliższej walki, jak ty oceniasz swojego rywala, w ogóle jak oceniasz swój stan taki, no samopoczucie, kondycja, jak się czujesz przed tą najbliższą walką?
No czuję się naprawdę świetnie, nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że pokażę się z jak najlepszej strony, z takiej, z której mnie jeszcze nikt nie widział.
Od rywala oceniam naprawdę bardzo mocny rywal. W tym pojedynku została podniesiona bardzo mocno poprzeczka do góry. Ja jestem z tego zadowolony, bo w końcu mogę się zmierzyć z kimś naprawdę na bardzo wysokim poziomie i mam nadzieję, że jutro damy naprawdę bardzo fajny pojedynek, który się spodoba przede wszystkim kibicom i wszyscy będą szczęśliwi, prawda?
No i ty będziesz szczęśliwy, jasne. E, walczyłeś w czerwcu chyba ostatni raz, prawda?
Tak, ostatni raz w czerwcu, no nie pamiętam na jakiej, dwadzieścia trzy bodajże Babilon.
No właśnie, to było twoje zwycięstwo, ta gala zakończyła się twoją wygraną, ta walka na tej gali zakończyła się twoją wygraną. E, po tamtej walce byłeś trochę zadowolony, ale nie do końca, z tego co pamiętam.
No było tak, no bo w sumie nie do końca zrealizowałem plan, tak trochę też panicznie w tym pojedynku się zachowywałem. To właśnie z tego między innymi nie byłem zadowolony, trochę inaczej sobie to wizu- wizualizowałem. No ale mam nadzieję, że wyciągnąłem wnioski i teraz to trochę jakoś inaczej poukładałem sobie w głowie i mam nadzieję, że naprawdę będzie bardzo dobrze.
Jeśli chodzi o ten pojedynek, poza oczywiście tym, że chciałbyś w nim wygrać jakieś dodatkowe jeszcze rzeczy, coś chciałbyś spróbować, coś nowego gdzieś tutaj pokazać po tym okresie do szykowania się do tej, do tej walki?
No trochę rzeczy tam na pewno dodaliśmy w przygotowaniach, no i mam nadzieję, że jutro gdzieś tam wyjdzie w praniu, prawda? Dzisiaj nie będę już tego zdradzał, jutro oglądajcie uważnie i mam nadzieję, że coś wyjdzie specjalnego.
Myślisz troszeczkę o tym, że jeśli ta wygrana przyjdzie, jeśli dobrze wszystko będzie się toczyło, może gdzieś w najbliższym czasie pojawi się szansa walki o pas?
No gdzieś to z tyłu głowy na pewno jest, prawda? No bo już tutaj mam w Babilonie całkiem dobry rekord, jakąś tam pozycję ukształtowaną, więc mam nadzieję, że właśnie po takim rywalu, po te, jeżeli uda nam się wygrać z takim rywalem, jakiś, myślę jeszcze w jakimś ładnym stylu, to czemu nie? Będziemy na pewno nalegać na ten pojedynek, prawda?
Wsparcie teamu Oleksiejczuk jutro, tak? Będą obaj, obaj bracia, widziałem, że tu się kręcą i mocno, mocno ściskają kciuki.
Tak, ściskają kciuki, kręcą się jeszcze mój przyjaciel Ernest jest, Bartek też przyjechał, no i cała reszta znajomych przed telewizorami, także jest mocne wsparcie i postaram się to zrobić dla nich. Zostawię tam serce jutro.
Czekamy na tą walkę twoją w takim razie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.